Dobra, hej. Wracamy do naszego jednorożca, czyli do pani Maluch. E, nie wiadomo kogo. E, Jezu. Boże. Nie, a co jest? Chwila. Dobra, nie włączyłam sobie okienka, zaraz to... Na... O, jest, dobra. Dobra. Witajcie. Oto jest pani Maluch nasza. Kontynuujemy tutaj rozgryweczkę. Oto jest ona. Nadajemy jej imię. Imię Patrycja. Dobrze, pani Patrycja. Pani Patrycja Jednorożec. Dobra, no ja mogę ją tak nazwać. Pani Patrycja Jednorożec. Okej, tylko te włosy do niej nie pasują. Wiem, które włosy do niej pasują. O, o! Te. I ona wygląda teraz jak taki jednorożec. E, śliczna. Tutaj jednorożczyni nasza. No dobrze, zróbmy ją. Zróbmy ją na odwal. Patrycja Jednorożec. Zróbmy ją ze szczęśliwym podejściem do życia. Ze szczęściem takim, wow. Dobra, oficjalne jest... No nie chcę mi się jej tworzyć w sumie, więc oficjalne jest okej. Sportowe, okej. Do snu, okej. Imprezowe, okej. Dobra, jedzenie. Powiedzmy, że ona chce opanować sztukę kulinarną. I co ona jest? Simowi obdarzeni esencją smaku. Aha, fajnie. Ona jest niezdarna. Ona jest... Ona jest towarzyska i ona jest dobra. No skacze. No dobra, no i robimy jej męża. Krótki gameplay, tyle. Jej mąż, no proszę bardzo, to jest jej mąż. Idealna, nie. Twarz, co, jak on wygląda? Ja wiem, jaki będzie jej mąż, czekajcie. Tego usuwamy, pana jednorożca. I zaraz, nie dodajemy jeszcze nic, tylko nie zapisuj, kurde, no. Yy, otwieramy bibliotekę. Bierzemy Fogela. I dodajemy połącz. Dobra. Oto mąż naszej pani. Dlaczego Steve? Nie, nie ma na imię Steve, on ma nazwisko Jednorożec, on ma na imię Fogel. Fogel. Nie ma na imię Steve, przepraszam, co? On roznosi pizzę. Tak, on będzie roznosił po prostu pizzę.
No to pan od pizzy. Pan od pizzy jednorożec. <laughs> Dobra, to wystarczy tyle. To okej. Tu też spoko, może być. Ok. Jaki on jest? Gwiazda dowcipów, dureń, wesoły, smakosz. Wszystko pasuje. Jaki głos? Dobra, nie dowiemy się, spoko. A, zaraz, zaraz, jeszcze chód. Jaki on ma chód? Chód twardziela. Okej. Pan od pizzy. Domyślny styl chodu. Nie, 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 będzie chodziła tak. O, nie, nie, nie. Nie. Chód kobiecy? Nie, pani Patrycja, nie, nie, nie. Chód kobiecy, nie no. Chód dumny. Chód dumny, ta, nie, nie, nie. Dziarski? Gdzie, gdzie jest ten dziarski? No co jest dziarski chód? O, chód łupawy. O, chód twardziela, ona też będzie miała. No dobra, to jest cała nasza rodzinka, więc zapiszemy. Szczęśliwe małżeństwo X D. Tyle. Do widzenia wam wszystkim. To był bardzo krótki gameplay, no i tyle. Papatelki. Tylko że tym razem obrobię go w Movie Makerze, więc proszę bardzo. Pa.